Siemanko, z tej strony Dajmonn. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj szybki strzał, losowanie, wezwanie podziemia, 5 losowań. Zobaczymy, co nam da los, co nam wpadnie. Zapraszam. Sonia. Zobaczymy dalej. Kramps. No może coś wpadnie. Jak widzicie, nic nie ma. Zobaczymy dalej. John Deere. No jak widzicie, 5 losowań i nic z tego nie ma. Tak właśnie wyglądają losowania ZP. No niestety. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Na razie.